Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Zręcznym Dziele. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić makramowy łapacz snów, taki w stylu boho, z takimi drewnianymi, sklejkowymi dodatkami. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Zapraszam Was na mój Instagram, na bloga i na Facebooka, gdzie poczytacie troszkę więcej o mnie, gdzie zobaczycie, skąd czerpię inspiracje, poznacie nie tylko moje dłonie, ale i mnie generalnie, bo to nie jest jakąś strasznie dużą tajemnicą, jak wyglądam. A jeśli chodzi o materiały, to wykorzystałam sznurek bawełniany 3 mm i 2 Macrama Opus Natura w kolorze ecru. Łapacz ze sklejki kupiony wieki temu gdzieś chyba na Allegro, wydaje mi się. I do tego dokupiłam sobie różne dodatki ze sklejki. Na Allegro naprawdę macie całą masę do wyboru takich rzeczy. Skorzystajcie śmiało. Ja wybrałam jakieś koraliki, piórka, to co kojarzyło mi się z łapaczem. No i teraz zobaczcie, tak wygląda ta baza. Ona ma około 25 cm. Do tego mam koraliki 1,5 cm i piórka. Nie? Jeśli chodzi o sznurki, to tutaj mam dwie grubości, 3 i 2 mm, bo chciałam, żeby ten łapacz był taki bardzo zwiewny, a te sznurki super się nadają do takiej roboty. Jeszcze wykorzystałam sobie końcóweczkę 5 mm, ale to dosłownie parę metrów tylko. Przykleję sobie łapacz teraz tutaj do mojego blatu. Tutaj mam na górze dziurkę, czyli to jest zaznaczone, gdzie powinnam coś zrobić i za chwilę tutaj zacznę sobie działać ze sznurkiem. Najpierw sobie w ten sposób zakładam sznurek do makramowania. Przypominam Wam, że podstawy makramowania macie dostępne, tutaj macie i na górze i możecie sobie tam zerknąć, jak w ogóle zacząć makramować. A ja tutaj mam sznurek złożony na pół. Ten krótszy sznurek, który założyłam, ma 1 metr, a ten dłuższy 2 metry. I wszystkie sznurki tak będą wyglądać. I teraz robię sobie czwóreczkę, z tyłu wkładam tutaj w brzuszek i zaciskam. Czyli ten podstawowy splot makramowy. I teraz góra tutaj czwóreczka, nóżka i z tyłu pod tymi dwoma sznurkami przeciągam i zaciskam. Tak jak Wam mówiłam, podstawy makramowania są na kanale. Jeśli macie z tym problem, to zerknijcie sobie i popatrzcie. I znowu czwórka, z tyłu pod spodem przykładam sznurek i zaciskam. To jest podstawowy splot, z którego powstaje bardzo dużo makram. Prawo, lewo się go tutaj za sznurek zaplątuje wokół tych dwóch środkowych zewnętrzne i tak do końca oplećcie sobie. Ja tutaj po bokach, po tym boku zaplotę sobie tak, jak będę chciała, żeby wyglądał ten łapacz, a po drugiej stronie będę Wam pokazywać. Zobaczcie, mam już łapacz zapleciony tak, jakbym chciała, tak sobie wymyśliłam. Te sznurki właśnie 5 mm są w środku, a te 3 i 2, znaczy są po bokach 5, a w środku są 3 i 2. O tak. Przykleję sobie teraz ten łapacz.
O, żeby mi się tutaj nie ruszał. I za chwilkę zobaczcie, mam cienki sznurek 1 metr, jednometrowy i go przyczepiam tutaj z tej strony. I za chwilę też drugi, też jednometrowy. Proszę, mam tutaj i zahaczam z tej strony. Tak, na pół złożony. Splotów jest tutaj niedużo, bo będą też te ozdoby ze sklejki. Nie chciałam, żeby był za ciężki ten łapacz. Teraz mam sznurek jednometrowy, który ma 3 mm grubości. I teraz mam dwumetrowy sznurek złożony na pół. I tutaj będę go oplatać pod spodem. Zobaczcie, tymi samymi czwóreczkami, które Wam pokazywałam wcześniej, tylko między jedną a drugą będzie duża przerwa. Najpierw jedna czwórka tutaj i druga czwórka, czyli pełny splot makramowy. I robię przerwę. I teraz robię znowu pełny splot. Chyba u mnie finalnie wyszło 4 takie sploty albo 5. To jest łapacz, który jest robiony taki, można powiedzieć, freestyle. Co przyjdzie mi do głowy? Tak samo i u Was. Jeśli stwierdzicie, że chcecie jakiś inny splot sobie tutaj zastosować, spiralę czy jakiś żebrowy splot, to pewnie, że tak, śmiało. Bo to jest, mówię, taki naprawdę freestyle, dowolny styl, tak jak lubicie, tak jak chcecie. Do niczego Was tutaj nie zobowiązuję. Teraz mam znowu sznurki jednometrowe, które będę zawieszać. Najpierw będą te cienkie, dwa obok siebie. Dokładnie tak jak mam po tej drugiej stronie, bo tutaj sznurek i tu drugi sznurek. To jest lustrzane odbicie. Ale pokażę Wam od początku do końca, jak zakładam sznurki, żebyście wiedzieli. Teraz jeden sznurek, który ma 1 metr i on też będzie takim luźnym sznurkiem wolnym. Nie będę go w ogóle oplatać. Tak? I teraz znowu jeden sznurek, który włożę troszkę inaczej. Na pół i te końcówki wkładam tu od dołu. Zobaczcie, o tak, z jednej strony i z drugiej. I teraz te końcówki włożę do środka w pętelkę. O. I w ten sposób będę miała takie samo zakończenie jak całej reszty. Tutaj mam pętelkę, zobaczcie, wkładam do środka, tak może lepiej będzie widać. No i teraz przyszedł czas na spiralę, na kolejny splot. Mam dwa sznurki 1,5 metrowe i składam je nie na pół, tylko 1/3 do 2/3. Zobaczcie, taka mniej więcej proporcja. Krótsze sznurki muszą być w środku, dłuższe na zewnątrz. Czyli zakładam go tak, o, do środka wkładam, zaciskam pętelkę i sznurek po mojej lewej jest dłuższy, a po prawej krótszy. Drugi sznurek też złożony 1/3 do 2/3. I teraz w środku sznurki są krótsze, a na zewnątrz dłuższe, tak? Tu mam dwa zewnętrzne, a środek krótszy. I taką spiralkę robię cały czas czwóreczkę w jedną stronę, w lewą, tak? Tu i znowu czwóreczka w lewą.
I przeciągam, zaciskam. No chodź tutaj, chodź. O, i znowu w lewą. Zaciągam, zaciskam. Jedna koło drugiego i ten sznurek, on zobaczcie, sam mi się skręca. I tworzy mi się spiralę. Tu trzeba pilnować teraz, zobaczcie, przekręcam sznurki i znowu robię cały czas czwóreczkę. Trzeba pilnować tutaj, żeby tak ładnie i starannie sznurek do sznurka przylegał. Dzięki czemu ta spirala będzie nam się sama zwijać. No i proszę, nie? Tak to wygląda. Doplećcie sobie tak długo, jak chcecie. To zobaczcie, ja mam dosyć długi, tak samo i ten. Ja już nie będę plotła, bo nawet szkoda czasu na film. Myślę, że to jest naturalne. Teraz będę dokładała sznurki jednometrowe. Cienki i też tak inaczej, innym sposobem. Tu do dołu wkładam do środka, do pętelki i zaciskam. Teraz będę mieć 3 sznurek o grubości 3 mm, też jednometrowy. I wkładam tutaj do środka, zaciskam. Dwa sznurki 2 mm jednometrowe. Proszę, tutaj mam jeden złożony na pół. One będą tworzyć nam takie ruchome tło. Na nich też będziemy zawieszać koraliki. I ostatni sznurek to jest o ten 5 mm. O, to jest dokładnie ten. On kolorystycznie się troszkę różni, dlatego postanowiłam go włożyć do środka i na zewnątrz. I też tutaj ta prawa część sznurka jest dłuższa, a lewa zewnętrzna krótsza. I zobaczcie, robię takie supełki. Tu wkładam sznurek, drugi raz i trzeci raz owijam. Ten sam sznurek wokół siebie owijam i zaciskam i robię supełek. Jeszcze raz, drugi. Do góry składam sznurek i pod spodem raz, drugi i trzeci. Zaciskam i mam takie pętelki. Tak, możecie ich zrobić tak dużo jak chcecie. Mi wystarczyły dwie. I teraz będę dokładać dodatki. Mam tutaj te moje piórka i mam nitkę, też taką w kolorze ecru, na której sobie pozawieszam te dodatki i ona mi tak naprawdę zniknie na tle tych sznurków, nie będzie tego widać. Próbowałam też kiedyś zawieszać na żyłce, ale żyłka się odznacza, muszę Wam powiedzieć. Lepiej nitka w tym samym kolorze, cieniutka. No i po prostu zawieszam daną ozdobę na nitce, przekładam pod spodem i zawiązuję na taką wysokość, jaką bym chciała. Ja sobie tutaj rozplanowałam, że będę mieć 3 liście po bokach i one będą takie dosyć duże i będą umieszczone wysoko, a później 2 na dole. No i teraz biorę sobie drugi taki bardziej przezroczysty O, i będę tego tu przyczepiać, tu tego, nie? I kuleczki. Jak zawieszać kulkę? Na tych 2-milimetrowych sznurkach ja sobie te wkładam właśnie do środka. Kulki mają, przypominam, 1,5 mm. W środku mają fajną dziurkę, ten sznurek idealnie pasuje. O, wkładam do środka. Proszę. I żeby mi się kulki nie zsuwały, to robię pędzełek. Tak, po prostu zwykły, najzwyklejszy supełek. O, tutaj. I na ten supełek naciągam delikatnie koralik, tak żeby on mi zniknął. O, no właśnie. Mam tutaj. I dzięki temu koralik mi się nie rusza, na pewno mi nie spadnie, bo blokuje go ten supełek. I też jest ukryty ten supełek w środku w koraliku. Także w taki sposób. Ja tych koralików naprawdę sporo sobie dodałam i tych piórek, po to, żeby właśnie ten łapacz był taki boho. Wam też proponuję to zrobić. Zawieźcie sobie tak, jak uważacie. No i ja sobie tutaj dalej będę zawieszać pozostałe ozdoby. Za chwilę Wam pokażę, jak ten łapacz wygląda już tak skończony. Tak? Żebyście widzieli wszystko czarno na białym. Tutaj mówię, to jest taki naprawdę freestyle. Zupełnie tak, jak możecie to zrobić tak, jak chcecie. Te ozdoby naprawdę mogą być dowolne. Sznurek pilnujcie, żeby był w kolorze ecru, bo on zawsze ładnie wygląda i tworzy nam właśnie taki boho klimat. No to co, gotowi? No. Tak wygląda efekt końcowy. To są dosyć długie sznurki, ja już niczym ich nie zakańczałam. Zobaczcie. Taki właśnie w klimacie boho, podcięty, nie do końca równo, bo też nie o to chodzi, żeby on był taki idealny. To ma być właśnie boho. Mam nadzieję, że Wam się podoba, mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu, że Was zainspirowałam. No, zostawcie łapkę w górę, tu macie moje odbicie. Pa!